W Polsce zaczyna się masowa imigracja. Ale co jest kluczowe, to jest to, że nikt nie pyta się nas o zdanie. Czy chcemy tego, czy nie, jakie są nasze opinie? Nie. To jest zdecydowane gdzieś poza nami, a czasem wydaje mi się, że to jest decydowane również poza naszymi władzami. Zamieszczam tutaj fragment rozmowy z kanału Do Rzeczy o wnioskach azylowych, jakie napływają do Polski i w jakiej liczbie. Rzeczywiście jestem zszokowany.
I to jest szokujące, co ci teraz powiem. Mhm. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to jest niecałe dwa i pół roku, złożono w Polsce o pobyt milion dwieście czterdzieści jeden tysięcy wniosków. I według moich ustaleń, to są dane z Urzędu do Spraw Cudzoziemców, według moich ustaleń dziewięćdziesiąt cztery procent tych wniosków dostało pozytycję, de-, decyzję pozytywną.
Ile jeszcze raz?
dziewięćdziesiąt cztery procent z miliona dwustu czterdziestu jeden w dwa i pół lata, w dwa i pół roku. Rozumiesz, milion dwieście czterdzieści jeden tysięcy wniosków, dziewięćdziesiąt cztery procent zatwierdzamy. Jeżeli
I jeszcze raz powtarzam te dane dla wszystkich, którzy uważają, że warto zachować polską państwowość.
I to jest szokujące, co ci teraz powiem. Mhm. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to jest niecałe dwa i pół roku, złożono w Polsce o pobyt milion dwieście czterdzieści jeden tysięcy wniosków. I